Jak wiecie, im jestem starszy, tym się wzruszam. Jak kiedyś babcia moja mówiła, jak stary siennik. Ale tak na poważnie to mam wiele szczęścia i daru od Pana Boga, że pozwolił mi już dwadzieścia lat cieszyć się tą parafią i wspólnotą. Co nie jest takie łatwe w kapłaństwie, bo rzeczywiście ta chronologia tych proboszczów pewnie też daje czasami na wiele do myślenia. Zbyt długo na parafiach księża proboszczowie nie są. Podyktowane to jest bardzo różnymi powodami. Ja pamiętam, kiedy tu przychodziłem, miałem trzydzieści osiem lat, to wyobraźcie sobie, jaki byłem młody, tak jak teraz ksiądz Zbyszek, a niewiele starszy od księdza Wiktora. I wtedy też myślałem, że to jest niesamowite zobowiązanie i tak zresztą się stało. Nie sądziłem, że w jakiś sposób spełnią się moje marzenia. Chciałem zawsze być proboszczem na wsi. A tu się okazało, że Kramps nie tylko wieś, ale i zagranica. Bo gdy przyszedłem, tak mówili, że jesteś za granicą. Ale może też dlatego, że dzięki Panu Bogu i swoim rodzicom zawsze mi powtarzali, żeby kochać ludzi mimo swojej niedoskonałości. I myślę, że to jest w byciu proboszczem czy kimś odpowiedzialnym za daną wspólnotę bardzo ważne i istotne. Jestem przekonany, że w historii po mnie będziecie mieli jeszcze różnych proboszczów i pewnie też i lepszych, ale to nie jest ważne, to jest względne, co to znaczy być dobrym proboszczem. Bardzo szybko przekonałem się, że nie można uszczęśliwić wszystkich, nawet tych, którzy przychodzą, nie tych, którzy są w domach, którzy czasami z różnych powodów stali się obojętni czy skrzywdzeni przez instytucje Kościoła. Ten czas dwudziestu lat na pewno był bardzo trudny pod wieloma różnymi sprawami, bo i kowida, gdzie były pustki w kościołach, i skandalów pedofilskich, które z natury swojej pokazały, że dla wielu ksiądz stał się tylko pedofilem. I trudno jest żyć w świecie, w którym, ale może to i dobrze, jedyną obroną prawdy swojego kapłaństwa może być nasze życie. Bo kto chce znaleźć prawdę, to musi przyjść do źródła. Dzisiaj jestem Bogu wdzięczny, że jestem z wami.
Na pewno nie dożyję pięćdziesięciu dziewięciu lat na parafii jako proboszcz. Choć wierzę w cuda, ale myślę, że to byłoby duże obciążenie dla państwa polskiego przede wszystkim, bo musieliby płacić. Ale już tak na poważnie, każdy dzień możliwości bycia proboszczem to naprawdę jest coś pięknego, jeśli kocha się kapłaństwo. Kochani, chciałem też powiedzieć, że to jest taki moment, ja co prawda robię to każdego roku w Wigilię, bo też wiem, że właśnie chcąc być wiernym Chrystusowi, czasami są sytuacje, kiedy proboszcz, bo wiem, jak byłem wikariuszem i tak domyślam się, że moi wszyscy wikariusze, którzy byli do tej pory i obecni robią podobnie, że jak są sytuacje bardzo trudne, to mówią, to proszę iść do proboszcza, bo to tylko proboszcz może. Proboszcz bierze tą odpowiedzialność za rzeczy najtrudniejsze. Czasami wiem, że nie pomyśli parafian są pewne rzeczy i staram się o tym zawsze rozmawiać i mówić, nawet jeśli na coś nie mogę się zgodzić, że to nie jest mój wymysł, że próbuję być wierny w tym, co przyrzekłem. I ufam tylko, że tak jak w niektórych przypadkach, tak i w tych pozostałych przyjdzie też i zrozumienie i łaska dla tych, którzy właśnie w jakiś sposób może poczuli się przeze mnie dotknięci, że musiałem powiedzieć, że ktoś nie może na przykład zostać ojcem chrzestnym, matką chrzestną. Wiem, że po ludzku są to trudne sprawy i mało o tym mówimy, ale nigdy umyślnie nikogo na pewno nie chciałem skrzywdzić. A jeśli ktoś poczuł się taki przez te dwadzieścia lat, czy przez jakieś moje słowo, czy zachowanie, to dziś bardzo serdecznie za to przepraszam. I chyba tyle, bo jak wiecie, gdybym się rozgadał, mógłbym bardzo dużo mówić, ale dziś jestem wdzięczny Bogu za was, za wasze rodziny. Staliście się dla mnie rodziną i wiecie, że przeżywam z wami to, co jest trudne, bolesne, ale też i to, co jest radosne. I dzisiaj bardzo się cieszę z wami. Biskup Krzysztof, nasz ordynariusz, kiedy przyjechał pierwszy raz do Kranska, powitał mnie dosyć w nietypowy sposób. Księże proboszczu, co tu jest takiego w Kransku, że ksiądz odmówił już sześciu, siedmiu parafii miejskich?
Co takiego księdza tu trzyma? Dziś chyba bym powiedział, że już trochę się przyzwyczaiłem i boję się zmian, bo one gdzieś tam ciągle jeszcze grożą. Ale myślę, że właśnie to, że ta pierwsza miłość proboszczowska spowodowała, że naprawdę dobrze mi się tutaj pracuje i od strony materialnej, że tak mnóstwo rzeczy udało się nam zrobić, ale przede wszystkim od strony duchowej, że bardzo wielu ludzi znajduje tutaj drogę do świątyni, szczególnie w niedzielę, że mimo kryzysów różnych przychodzą tu dzieci, młodzież, dorośli i tacy, którzy chcą Bogu podziękować, ale też którzy Go bardzo poszukują i pragną. Dzisiaj dziękuję Wam za tę uroczystość. Wiem, że ona jest troszkę dłuższa, niedzielna msza święta niż normalnie, ale też moje serce chce dziś Wam za to wszystko podziękować. Tym, którzy tu są, księżom wikariuszom, wszystkim, którzy byli do tej pory, wyłącznie z księdzem Wiktorem i księdzem Dominikiem, którzy są obecni, księdzu Jarkowi, księdzu Zbyszkowi. Dziękuję panu organiście, panu kościelnym, dziękuję pani gospodyni Bogusi, dziękuję orkiestrze. Dziś nie wiem, czy wiecie, ale ja słuchałem po raz pierwszy zupełnie inaczej brzmiącej orkiestry. Nie wiem, czy ktoś z was to wyczuł. Jeśli nie, to ja wyczułem. Być może dlatego, że po raz pierwszy w kościele dyrygował nią doktor Przemysław Domagalski, który obronił się niedawno, dlatego gratuluję panu Przemkowi, bo to od razu się słyszy również w tych dźwiękach wydawanych przez orkiestrę. Dziękuję mojej Radzie Parafialnej, dziękuję kołom różańcowym, chórowi, wszystkim, którzy na co dzień są życzliwi, pamiętają.